Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj w kolejnym tycoonie w Robloxie. Dawno nie było tycoona, słuchajcie, ale dzisiaj będzie to specyficzny tycoon, ponieważ będzie to tycoon więzień kontra tycoon policjant. I Bella będzie policjantką, ja będę więzień, zobaczymy, który tycoon będzie lepszy, słuchajcie, kto wygra w dzisiejszym odcineczku. Wy oczywiście możecie napisać w komentarzach, kto waszym zdaniem dzisiaj wygra i oczywiście zagłosować w karcie, słuchajcie. A jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry. Bella, nie jest mi na głowie, bo mnie boli wtedy głowa.
Co? A, Vito. O,
<laughs> Słuchajcie, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl, a my lecimy, słuchajcie, do swoich tycoonów. Bella, biegniemy i zaczynamy!
sprawdziłam coś, Vito.
3, 2, 1, start!
Nie, jeszcze nie.
I zobaczymy, słuchajcie, kto wygra.
Nie, Vito.
Ja, no Bella! Ja buduję, słuchajcie, więzienie, Bella buduje właśnie posterunek policji i zobaczymy, kto to wygra. Policjant kontra więzień. Także jesteśmy tego mega, mega ciekawi. Dobra, mój pierwszy więzień już tutaj pracuje, słuchajcie, patrzcie, jaki jest zły. W czapce tutaj sobie stoi i robi pieniążki dla mnie. Nie wiem, jak on to robi, słuchajcie. Chyba <laughs> przez pracę po prostu pracuje i dla mnie zarabia pieniądze, więc to mi się podoba. Okej, zbieramy tutaj, słuchajcie, potrzebujemy 50 dolarów, żeby kupić drugiego prisonera.
Ojej. Moja policjantka jest zła.
Okej, dobra, mamy drugiego więźnia.
Serio?
Tak jest, drugi więzień już pracuje.
Ja też mam.
Już wygrywam z Bellą chyba.
Nieprawda.
Ty masz policjantki? Co ty gadasz?
Tak, Vito? No serio?
Ja myślałem, że będziesz miała policjantów.
Nie mam.
To się dobrze złożyło. To ja mam więźniów, ty masz policjantki. Okej, no to nieźle.
Vito!
Dobra, stówkę potrzebuję.
Oni spodnie nie mają.
Dlaczego? <laughs> Może oni w spodenkach po prostu pracują, Bella.
<laughs> Nie wiem. Spodenki to są chyba, no.
Chyba oni w spodenkach pracują.
To nieźle, Vito.
Później zobaczymy, słuchajcie, bo oczywiście zaatakujemy Bellę później i ten posterunek policji i zobaczymy, kto będzie takim cwaniaczkiem.
O nie! Co się nie chwalisz, że masz już trzech?
<laughs> Mam już trzeciego, słuchajcie, dobra, okej, trzech więźniów już tutaj pracuje elegancko.
No. Ty cwaniaku.
Dobra, teraz potrzebujemy 250 kasy. Nieźle, słuchajcie, damy radę. Tutaj mam mnóstwo broni w ogóle jakieś do kupienia, więc może się uda coś kupić za robuxiki. Zobaczymy, słuchajcie, w późniejszym etapie gry, czy nam się uda. Dobra, okej, na razie zbieramy tutaj kasę.
Dobrze, dobrze.
Tutaj w ogóle mamy Prison Foundation. Jakieś, dobra, to są jakieś rzeczy takie już bardziej hardkorowe z tego, co widzę, do kupienia.
Ja znam twoją taktykę, Vito.
Jako?
Nie jesteś taki przebiegły.
Jestem.
Nie, czyli zawsze kupowałeś dropery i takie różne.
Nie, ale tu nie kupuję żadnych droperów, ja mam więźniów, którzy pracują za mnie.
No ale oni są takimi droperami.
Nie, nieprawda to jest, Bella.
Więc ja wiem, że niczym innym się nie zajmę.
Nieprawda. Dobra, kolejny droperek, okej. Bella, zbuduj coś innego, mówię ci, to się opłaci ci.
Tylko tym. Nie, Vito.
Ja bym zbudował Jill's Vault albo coś takiego.
No to zbuduj. No to Vito zbuduj.
I ja zaraz zbuduję cię, zaskoczę i zobaczysz, wtedy przegrasz ze mną. Bo ja tutaj zbuduję coś mega kozackiego i będę miał szybciej jakieś bronie.
Oczywiście. Ciekawe, kto ma więcej pieniędzy, Vito.
Ja mam dużo więcej, bo ja mam 300 dolarów już.
Ale mi chodzi o inne pieniądze, Vito.
Jakie?
Robuxy.
Co?
I co teraz?
<laughs> Ja mam dużo Robuxów, Bella.
Nie jesteś taki przebiegły jak więzień, nie powiem ci.
Ile ty masz? Mam, jestem, ja mam bardzo dużo Robuxów.
Nie zdradzę tego ci.
Ja też ci nie zdradzę, ile ja mam, to moja tajemnica.
O, jeszcze troszeczkę. Co ty, Vito?
Dobra, okej, ile tutaj mamy? 300 zaraz będzie, okej. Pyk, jest.
Pamiętaj, że ja tam kamery mam zamontowane i ja widzę, co ty robisz.
Lecimy, pyk. Dobra, kolejny więzień, okej, co teraz będzie do kupienia? Extra convoyer, dobra, za 2300?
O, dobra. Tak jest!
Nie, to ja nigdy w życiu tego nie uzbieram.
Pamiętaj, że jak użyjesz tego, to ja też to użyję, Vito.
O nie. Za 650 tutaj jest coś do kupienia, może to najpierw kupimy. Chociaż ten extra convoyer, myślę, że to by była dobra opcja, słuchajcie.
Że może być ekstra, nie?
250, nie, 2300.
No.
Nie jest to jakoś mega dużo.
300 już mamy, Vito.
Ja już mam 500 prawie, więc nie jest to jakoś mega dużo, słuchajcie, da radę to uzbierać.
Także wiesz.
Tylko wiecie, szybciej pracujcie tutaj, bo pracujecie trochę za wolno, ja potrzebuję więcej pieniędzy, okej? Proszę pana. Proszę pana. Panie więźniu. <laughs> Proszę pracować.
Ty nie mów do niego, Vito.
A ty, Bella, co? Idź stąd! Uciekaj stąd, panie policjant.
A masz, a masz! Ej, w ogóle mi nie działało.
Uhuhuhu. 1-0 dla mnie, Bella, siemanko, jak tam? Ej, mogę ci zabrać pieniądze?
Czemu ja nie mogłam atakować?
Idę Belli zabrać pieniądze, uwaga.
Nie zabierzesz.
Zobaczymy, zobaczymy, czy mi się uda.
Nie, bo ja stoję na tym i mi nie zabierzesz, także nie ma takiej opcji.
No to co, ja idę ci zabrać, Bella, to szybko.
No. Ej, czemu nie mogę? A.
O, zaatakuję twoje policjantki. Ej, mogę!
Idź stąd! Nie, nie możesz!
One chyba nie pracują teraz.
Vito!
O, i Bellę załatwiłem też. Patrzcie, załatwię te policjantki.
Ej, idź stąd!
Uuu. Ale one pracują niby dalej, bez sensu.
Ej, ale to jest dziwne.
Pani policjantko.
No idź mi stąd, Vito!
Bella, zostaw mnie.
Adzia, adzia.
<laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Dobra, okej, ale mało HP mi zostało.
Ej! Czemu one życia nie mają?
Nie mają, ale i tak pracują, więc... Tylko może wolniej pracują teraz, Bella.
Policjantki? Halo? No żyjcie!
<laughs> Dobrze, że moi więźniowie tutaj pracują elegancko. Dobra, 1700 już mamy, elegancko.
No dobrze, zaraz.
Dobra, to zaraz uzbieramy, słuchajcie.
Zaraz zobaczysz, Vito.
Na razie nie kupuję kasy, bo Bella też to zrobi.
Pożałujesz.
I ona ma, możliwe, że ma więcej robuxów i mnie tutaj oszuka, słuchajcie. Ja wtedy będę daleko, daleko w tyle, a tego bym nie chciał.
No.
Dobra, okej.
Także uważaj sobie, bo już nagrabiłeś, Vito.
Zbierzmy tutaj mi to dawać pieniążki dla mnie.
Dawać mi jeszcze odrobinę.
Dobra, 2100, już niedaleko, patrzcie.
Jest!
Jak tak szybko? Jakim cudem, jak ja cię pokonałem dwa razy?
2300 tylko. Ale ja stałam ciągle na tym, nie wiem w sumie.
Ale to co z tego?
Teraz?
Nie, Bella, nie kupuj. O, jest, jest, jest.
Dobra, widzę coś ekstra, Vito.
Nie, nic ekstra.
Tak, tak.
Giant Prisoner. Dawajcie mi go.
Giant Police Officer!
Policjantka.
Tak jest!
Nie, dawajcie mi prisonera za 1950, okej.
A to? Mhm.
Co?
Dobrze, dobrze.
Nic tu Bella nie ma więcej.
Ale nie, okej, nie będę tego brać.
Dobra, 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 okej. I tak wygrywam z Bellą, i tak wygrywam z nią.
Z jakiej racji niby?
Bo Bella cię pokonałem dwa razy już.
No i co z tego?
No i właśnie dlatego.
To się nie liczy, Vito.
Ja tam helikopter kupuję policyjny. Ej, właśnie, ile on kosztuje robuxów?
Nie możesz helikoptera policyjnego, bo to nie są twoje rzeczy, tylko policjantów.
Ja mogę, Bella, wszystko, ja idę to zobaczyć sobie. Nie, idę sobie to zobaczyć.
Vito, bo tu już ręka moja się zbliża do tych dolarów kupienia.
Dobra. <laughs> Idź stąd, nie. Nie, Bella.
Także wiesz, to nie, Vito.
Ile to kosztuje, please, powiedzcie mi. O, czy ja tym mogę lecieć?
Kupię 1000 i już jest po tobie.
Ile to kosztuje? Dlaczego ja tym nie mogę lecieć?
Dobrze, bardzo dobrze.
Halo?
Jest, jest.
Pomocy. Można tutaj wsiąść, ale nie można tego kupić?
Dajcie więcej kasy.
Bez sensu.
No co te policjanty robią?
Bez sensu.
Bez sensu.
Idź stąd, nie, nawet nie przychodź do moich więźniów.
Bez sensu. Bez sensu, Vito.
Bella, idź stąd.
Vito? Vito? A co ty robisz? A nie!
Chadzia!
Nie! Vito, nie!
Chadzia!
Mówię do ciebie, że nie!
Chadzia! Zostaw moich więźniów! Tak, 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 tak! Zostaw ich! O!
Jest jeden załatwiony!
Jednego! Tylko jednego, dobra, okej, szybko Vito. 1400, już niedużo brakuje, zaraz będzie duży, to tutaj ja już się ciebie nie będę, bo w ogóle wtedy.
Ja ciebie też nie, Vito.
O!
Co?
Można kupić policyjny za 500, ja nie mam tyle robuxów.
Co ty robisz? Widziałam, co kombinujesz.
What?
Co?
Dlaczego?
500, czyli ty nie masz 500, czyli nie masz 500, dobra.
Nie mam 500. Mam troszeczkę mniej.
Okej.
Ja myślałem, że kupię sobie ten helikopter policyjny, ale to by było niezłe, dobra.
Ja sądzę, że trzeba kupić robuxy, bo tu odchodzą już później, Vito, wielkie sumy, wiesz?
1800, 1900. A tam gadasz.
Zaraz zobaczysz.
Dobra.
I patrz teraz na to.
Wow! 2470, to nie jest wcale dużo.
No wiesz co?
No co ty, Bella? O!
Naprawdę?
Oni złoto robią u mnie.
Jak to? A u mnie co robią?
Tak jest, szapki złota. Dobra, teraz pewnie dużo więcej kasy będzie przybywać.
U mnie diamenty!
Zobaczmy. Tak, na pewno.
No tak, Vito.
Ty kłamiesz.
Nie, patrz.
Bella, ty kłamiesz.
Przyjdziesz, to się przekonasz.
Ja wiem, że ty kłamiesz. Dobra, więcej kasy na pewno teraz idzie. Dobra, okej, musimy poczekać na kolejnego teraz więźnia. Kupimy kolejnego.
Policjantki.
Myślę, że kolejny będzie spoczko. Idę zobaczyć te diamenty, słuchajcie.
Pracujcie. Idź stąd.
Nie.
Idź stąd, stoję na czatach.
Ty, Bella, kłamiesz, tam nie ma żadnych diamentów.
Muszę sobie wejście kupić.
Idę ci tego dużego załatwić.
A masz!
Chadzia!
No ja czemu nie trafiam, jak ty to robisz?
O! Co? Złoto robią mi, co?
To są diamenty, Vito.
Ty mnie okłamałaś. O, załatwiony. Hehe.
Dobrze.
Hehe.
Hehehe. Hehehe.
Zostaw! O nie, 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 nie zdążę teraz.
<laughs> To jest taktyka właśnie, Vito.
O nie, to jest żadna taktyka.
To jest ekstra taktyka.
Bella, to jest żadna taktyka, chodź tutaj.
<laughs> Idę do tego od razu.
Nie, nie zdążę, patrzcie.
<laughs> Nie tracę czasu.
Nie zdążę tu przejść.
Ej, nie, nie na taśmę.
Tak, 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 na taśmę, dobra.
Dobra, jest.
Trochę czasu zyskałem dzięki temu.
Okej.
Idź stąd. Nie, nie!
A masz drugi.
Idź stąd.
Tak, a masz trzeci.
Bella, idź, zostaw mi ich! O! Jeden mi tylko został, o nie!
To niedobrze, słuchajcie.
Ja jestem policjantką, pamiętaj, że jestem lepsiejsza.
To niedobrze, jeden, ale jednego chyba sam załatwiłem niechcący. Sorry, gościu, niechcący.
Tak? No to ty niezły jesteś.
Ej, no bo chciałem ciebie załatwić i mi się tak kliknęło.
Vito, zdradziłeś swoich, oni od ciebie się teraz odwrócą.
Nie, nie zdradziłem nikogo.
Zobaczysz. Teraz Giant drugi leci, dobrze.
Dobra, lecimy Giant drugi.
Zaraz będzie trzeci.
O, okej.
Uuu,
Dobra, trzecie za 3 coś, okej.
ale ten drugi Vito Giant nie pasuje do tego pierwszego, bo on ma życie, więc chyba trzeba mu je zabrać.
Pasuje. Mama ma. Nie, nie, nie trzeba wcale.
Trzeba, Vito.
Box right area.
Nie, nie Vito.
Ciekawe to. Nie, kupmy trzeciego, słuchajcie, giganta, bo Bella też tak robi i ona mnie tutaj oszuka.
Ale mnie strasznie kuszą tej...
O.
Co ty robisz?
Nic, nic! Tylko coś sprawdzałem, wiesz?
<clears throat> To lepiej nie sprawdzaj, Vito.
Okej. Okej.
Aha, patrzysz na to, cię stać.
Okej, dobra. <laughs> Już wszystko wiemy, słuchajcie.
Okej, Vito może 250 kupić.
Co? <laughs> Nieprawda, Bella.
Czyli Belka kupi 500.
Ty nic nie wiesz. Nie, nie możesz kupić 500.
<laughs> Tak, Vito?
Nawet nie ma takiej ilości tutaj.
Vito, pamiętaj, że ja mam kamery zamontowane, więc ja wiem, co ty możesz i Co robisz?
Ale mnie to nie interesuje w ogóle. Nic nie robię.
Vito!
Nie, <laughs> nic nie kupiłem.
Co kupiłeś za 15? Pokaż!
O, trzeci gigant mi się nagle pojawił.
O?
Nie wiem dlaczego, Bella.
Tak, dobrze, ze mną tak pogrywasz?
<laughs> Tak. Ale ja nie wiem dlaczego ten trzeci się tu pojawił w ogóle, wiesz?
Ty oszukisto jeden.
To dziwne bardzo było, Bella.
<clears throat> Dobrze, dobrze.
To było bardzo dziwny ten trzeci gigant. On chyba mnie polubił po prostu i tutaj przyszedł do mnie, mówię ci.
Okej. Dobra, dobra.
Serio ci mówię, Bella.
Pokażmy to.
Dobra, 4.
Okej.
I patrz, już zaraz ja już uzbierałem na kolejnego?
A mi się to nigdy nie wyświetli w ogóle.
Patrz. O, ale super, mam 4 gigantów już.
Że cokolwiek kupiła po prostu.
Ale fajnie. <laughs>
Ola?
Ale superancko, mi się to podoba.
Dobra. Mi się nie podoba, bo ani walczenie mi nie działa, ani tutaj nic.
Ale mi się to podoba. <laughs> Co?
No serio.
Okej, mamy... O, mury już kupujemy, okej, Vito, elegancko. Upgrade wallsy, dobra.
Pyk.
Już tutaj Bella zaraz nie wejdzie, elegancko, to mi się podoba.
Okej, co by tutaj ten... A.
Bella, tu nic nie możesz kupować wcale przecież.
Pyk. Buy now.
Szkoda pieniędzy wydawać w ogóle.
Pyk.
Ej, ona nie, ale Bella, ja sobie kupię tylko 5000 dla testu, a ty kupisz od razu 500.
Co, ale co? Nie ma tu, Vito, a 5000. Kłamiesz, Vito!
Nie kłamię.
Bo nagle ci się pokazały nie wiadomo jakie co tam osoby.
No, jak jeden gigant był za 3 coś, drugi był za 4, no ja kupiłem 5000 kasy tylko, a ty kupiłaś 500.
Vito? Mi się pomyliło.
No i co teraz? Jak ty wszystko możesz już kupić, nie potrzebujesz w ogóle kasy zbierać.
Nieprawda?
To jest Bella oszustwo w tym momencie.
Więc ja teraz kupię sobie najpierw to.
Ja nie mam szans z tobą teraz już.
Vito, daję ci szansę.
Ja z tobą nie mam szans już. Nie, Ale ja i tak z tobą wygram, zobaczysz.
Taki jesteś kozak?
Co ty?
Nic, nic.
<laughs>
Czekajcie, muszę drzwi szybko kupić.
Nie!
A one trzy coś kosztują.
Nie, nie dasz rady, nie dasz rady. Nie!
Czekajcie, zdążę, zdążę, zdążę. Zaraz kupię te drzwi i on tu załatwię.
Ewito, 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 chodź tu, Vito.
Uwaga, uwaga. Dobra, drzwi są.
A, dobrze.
Zostaw!
Chodźcie, gianty!
Zostaw! Nie, zostaw ich!
Ej, to się zastanów.
Bella, idź stąd. Co ty tak wysoko skaczesz?
<laughs> Nie wiem.
Jest!
O nie!
Załatwiona! Super, dobra. Elegancko, elegancko.
O nie.
Dobra, mamy drzwi już, teraz tutaj nie wejdziesz, cwaniaczku.
Dobra, możemy się umówić tak, że ja nie kupię sobie drzwi na przykład.
Zamknięte, Bella. <laughs> Ale co mi z tego?
Nie wiem, Vito.
Ja sobie kupuj co chcesz. Uuu.
O co, Vito?
Tutaj będą bronie, okej.
No dobra.
Super.
Ale ja coś tutaj jest bye, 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 a ja nie wiem, co to jest w ogóle.
I 3200. A, drabina na górę. O, okej. Dobra, Bella może już wszystko, słuchajcie, kupić.
Dobra.
Ona oszukała tutaj.
Windowsy. Ty, bo mi się zera pomyliły.
No jak może ci się pomylić 500 tysięcy z 5000, Bella?
No, serio. Nie, bo ja myślałam, że ty 250.
A po co ty kupujesz kolejne?
Nie, no bo nie wiem, o co tu chodzi.
<laughs> Co?
Myślałam, że ty kupiłeś 250.
No nie.
I chciałam ci zrobić na złość, Vito.
Kupiłem tylko 5000.
I kupić 500.
Dobra, okej, mamy konwojer kolejny, super.
O, dywan.
Dobra, i teraz potrzebujemy tutaj kupić Gold Bar Producer.
O, fajne. Ała.
Dobra, super.
Katana.
Okej, kupimy go.
Ta katana jest piękna.
Nie, nie jest.
Tak, Vito. O, dobrze.
Okej, ciekawe jak to będzie. Aha, kasa tu będzie wpływać, dobra.
O.
Musimy kupić chyba, słuchajcie, tego gościa tutaj.
Pyk.
Ten producer.
Vito, możemy się ugadać, że ja nie będę brać kasy z produkowanej tej taśmy.
What? Nie! No ale to co mi to, co to zmienia w ogóle?
No bo te mi się w końcu skończą, Vito.
Nic. Nic nie zmienia, nie, tak, na pewno.
No a co?
Chyba nigdy. Ja wiem kiedy, na świętego Dygdy, nie? <laughs> Ci się skończą.
Nieprawda, Vito.
Dobra. Au! Vito.
Pyk.
A!
A co to jest?
Oj, Vito, co ty tyle nakupiłeś? Skąd to tyle?
Co się...
O!
Vito, co ty narobiłeś?
Ile my mamy konwojerów tutaj, patrzcie, jak fajnie.
16 tysięcy masz kasy.
No bo popatrz, co mi się tu pobudowało, Bella.
Vito, to są dziwne rzeczy w ogóle.
Mówię ci. Nie żadne dziwne, mówię ci.
Ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, ale straciłam kontrolę.
Okej, okej. Jaką kontrolę?
Więc ja idę tu.
Okej.
O, dobra.
O, super.
<clears throat> Gdzie ja jadę? Halo? Gdzie ja jadę? Oh my god.
Ona już ma trzecie piętro, o nie.
O nie, ale ja tam nigdy nie wlazłam, Vito. Muszę tam iść. Ej, Vito, nie!
O nie, ona ma już trzecie piętro, o nie.
Nie!
O nie, o nie, o nie. Kasa.
Ratunku! Ratunku, nie!
Gdzie ty jesteś?
Chociaż sobie kupię to.
Aaaa!
Co?
Nie.
Nie kupiłam tego? Skok na schody!
Nie! Jak ona na drabinę weszła?
<laughs>
Nie, nie dam rady. Ej, tym nie można przycelować w ogóle. Wchódź Vito.
Chodź, Vito.
O nie, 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 ła, ła, ła.
Chodź, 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 chodź.
Ła, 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 ła.
No weź.
Czemu ty tak latasz wysoko?
Czemu ja tak skaczę? Vito!
Vito, tam.
Spadnij! <laughs> Sam się załatwiłeś!
Nie! Nie, ty mnie chyba załatwiłaś.
Nie patrzyłeś na tą.
Nie, ty mnie chyba załatwiłaś. Wow, okej, 27 tysięcy.
Przecież jak ja to wszystko kupię, to stracę całą kasę.
No to fajnie.
Ja, Vito, nie biorę tych takich, co oni produkują.
Dobra, mamy też trzecie piętro. Okej.
Żebyśmy mieli trochę równiejsze szanse, Vito.
Pyk, pyk. Ja kupuję wszystko, co się da. O, mam tu kraty. O, slajd jakiś. <gasps> Co to?
No tak, no mówię ci, ale ja tam nie pojechałam do końca, bo się bałam.
I do czego to? Ale o co tu chodzi w ogóle?
Tak coś.
Czegoś tu brakuje, tutaj trzeba dokupić. A, drugą zjeżdżalnię.
No.
I później trzecią. I gdzie to będzie jechać?
Nie wiem.
Wow. <gasps> Ile tu na górze jest jeszcze do kupienia? Nie, to ci nie starczy tej kasy, Bella, na pewno, nie ma opcji.
Vito, muszę sprawdzić, gdzie to leci.
Jak tam na górze jest miliard tysięcy rzeczy do kupienia.
Halo, gdzie jesteście? Halo, halo.
Dobra, okej.
Co kupiłeś?
Nic.
Widziałam, coś kupiłeś.
Bella, ale nic nie kupi... Ej, gdzie to jedzie?
Ja jadę, Vito.
Ale to jest spoko.
Ja idę sprawdzić te miejsce.
Ja muszę to sprawdzić. Ale ty wszystko kupiłaś? Całą zjeżdżalnię?
Nie, jeszcze nie.
Prawie całą.
Tak, zjeżdżalnię, tak.
No całą właśnie, to nieźle, ja jeszcze nie.
Możesz u mnie się przejechać, jak chcesz.
Nie, nie chcę, ja u siebie.
Bo ja drzwi nie mam kupionych.
Ja u siebie sobie to zrobię.
No dobra, okej.
Bo u mnie szybko kasa przybywa.
Może tam będzie jakiś office. Ale to się długo jedzie.
Możliwe. Jestem ciekawy, co tam właśnie będzie.
Czemu się tak długo jedzie to?
No bo ty masz powolny taki skuterek.
Skuterek?
Tak.
Szybciej, szybciej.
A ja będę miał na pewno dużo, dużo szybszy. Popatrz, pyk.
Ciekawe, co tu będzie. No.
Nie, ale muszę kupić jeszcze szósty slajd. I dopiero, ja.
O, co? Vito!
Co?
Ta kasa nie wystarczy.
Skąd wiesz? Co ja tu naklikałem?
Ponieważ tu jest coś.
Co tam jest? Ja muszę to sprawdzić zaraz, poczekaj.
Mega drogie.
Tak?
No.
No to fajnie.
I teraz ja muszę wracać z buta do mojej bazy.
Ja potrzebuję 15 tysięcy, żeby chyba dokończyć tą zjeżdżalnię w końcu.
Ale zaraz.
Ale to bardzo dużo kasy mnie będzie kosztowało.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, czy na górze jakieś konwojery też są?
Aha.
Bella już ma sufit nawet.
Mam sufit.
Finish wall.
Mam sufit, Vito.
Red Segway. Bombastic Sword.
<laughs>
Okej. Energy Sword. Tutaj chyba tylko bronie są. Na górze.
Vito! Tak, są bronie.
Okej, tutaj nie ma konwojerów już żadnych. Okej.
Ja chyba to kupię, bo nie wiem, czy mogę.
Co?
Takie coś, Vito. Ale nie, ty najpierw sobie to zbuduj i pojedź tam.
Ja muszę najpierw zobaczyć w ogóle, co to jest, Bella, bo ja nie wiem, o czym ty do mnie mówisz.
Właśnie. I pojedź i zobacz, co tam jest, Vito.
Zobaczę, ale muszę poczekać na 15 tysięcy.
Ale najpierw muszę wziąć takie coś.
O, ale to mogę kupić, dobra.
Co żeś nakupił, Vito?
Pyk. Dobra, okej, możemy kupić za 15.
Dobra, lecimy.
Ja jeszcze 25 na last slide.
Ale już malutko ci brakuje.
Dobra. Okej, zaraz będzie.
No szybko. Szybko, Belka.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, jest 25, okej. Teraz słuchajcie, kupmy to.
Hop. Lećmy teraz tam.
Jest, dobra, jedziemy tam w takim razie zobaczyć, o czym Bella mi tutaj mówiła, bo ja nie wiem, o co chodzi.
To. O!
Siema, gościu.
Wsiadamy do mojego wozu.
Nie bij mnie, gościu jakiś mnie bije, Vito!
Jak to? Ej, to tak długo się jedzie, serio?
Nie aż tak długo.
A można to z buta szybciej, patrz.
Patrz, pokonał mnie on.
<laughs> Bella, z buta jest szybciej, ja nie jadę tym czymś, bo to za długo się jedzie.
No dobra, okej.
Dobra, okej, ja tutaj idę, zobaczę, o co tu chodzi.
To ja ci zobacz, o co tam chodzi.
Uwaga.
3550.
Winners! Za 75 tysięcy.
Widzisz? No właśnie.
Nie stać mnie.
I co teraz?
Ale Infinite Cash można kupić. Za 2000 robuxów.
O nie. O nie, Vito.
Nie, to kosztuje mega dużo, słuchajcie.
Więc jak ja to kupię, to wygram.
No tak, wtedy tak.
To idę, Vito.
Nie, to nieprawda, Bella.
Tak, Vito.
Jak kupisz tamto, to nie znaczy, że wygrałaś.
A jak to nie?
No nie, bo trzeba zbudować cały tycoon.
Dlaczego? Ja idę sprawdzić to, Vito.
Nie, Bella, nie sprawdzaj.
Tak, Vito.
Dobra, sprawdź, zobaczymy, co to będzie.
Jadę. Jadę, Vito. Jakiś gość się do mnie przykolegował.
I co?
No i mi tu jeździ w moich tych stacyjkach.
No i co?
Nie może.
Dobra, okej, wchodzimy na górę, słuchajcie, zobaczmy, tutaj wallsy mamy za 10 tysięcy, okej, dobra.
Kup sobie wallsy i te inne. A broni nie kupuj, Vito.
Prison Path, i tutaj już nie możemy kupić na razie nic, okej.
Po co ci bronie?
Jeszcze jakiś sufit by się przydał.
Chętnie bym ci podarowała pieniążki.
Ale nie potrzebuję.
Vito słabiaczku.
Jak kupisz to, to ja pojadę <laughs> i zobaczę, co ty tam narobiłaś.
Dobra, okej, a nie pojedziesz, Vito.
13 tysięcy, 3,5.
A nie, pewnie można ten.
Segway. Aha, to mamy ten.
Hop!
Do jeżdżenia.
I co?
I co?
Haha! Haha!
A, i masz wszystkie te takie. Okej, dobra, już wiemy, co to jest. Zaraz pojedziemy tam, słuchajcie, i zobaczymy u Belli, co ona tam porobiła.
I co?
Czekajcie. Tylko zbierzmy jeszcze tutaj kasę.
Ty! Zepsułam grę!
Dlaczego?
A, takie coś. Dobra, czekam na ciebie.
Co? Ja nie wiem, o co chodzi, Bella.
Czekam na ciebie, Vito.
Czekaj, bo ja za 13 tysięcy mam jeszcze wallsy tutaj.
Uuu, ale fajne. Dobra, w porządku.
Ale mnie nie stać na razie na to.
A ja muszę otworzyć i tak muszę wrócić.
Ja tam sobie, Bella, jakoś wejdę na spokojnie.
Wow. Nie wejdziesz sobie tako po prostu, Vito.
Nie? To popatrz na to teraz, człowieku, patrz.
Tak, to popatrz na to. Hop.
Robię coś takiego.
Co takiego, Vito?
I robię, patrz.
Co robisz, Vito?
Robię cyk.
I cyki pyk.
I lecę tutaj.
Tak?
O, siema, jestem.
Dobra. Gdzie?
No jestem u ciebie już tutaj.
Vito, czemu ty tam oszukałeś mnie?
<laughs> Dobra, o co tu chodzi?
Jak się klika, Vito, to znika.
Mogę... A.
No, to taka fajna broń. I ty mnie przechytrzyłeś.
Okej. Dobra, czy ja mogę brać te twoje rzeczy?
Nawet się, Vito, nie waż.
Nie, chyba nie. Ej, mogę!
Nie!
Okej, ja mogę to brać normalnie wszystko. Biorę wszystko. Bella, mam coś dla ciebie.
Ej.
Gdzie ty jesteś?
A czy ja mogę kupić u ciebie rzeczy?
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie mogę kupić. No dobra.
Bella... O nie, spadłem.
O nie, o nie, a dobra, gdzie są schody?
<laughs> Chciałem banana jej podrzucić pod nogi, żeby się wywaliła.
Dobra, Hobito.
A mi się nie udało. Co?
Hobito.
Chodź.
Jak ty tu weszłaś w ogóle? Jak tu jest zamknięte? Wow!
Wow, ale Vito, ja mam specjalną broń z tego miejsca.
<laughs> Jaką?
Tam jest taki jump mega wielki, jakbyś tam stanął na niego, to jest taki wielki jump większy niż te takie, no wiesz.
No wiem, widziałem i co? Co?
No takie, co się czepia na nogi i tak skaczesz wysoko.
Aha.
No Vito.
No i co?
No i to właśnie dzięki temu wlazłam do ciebie.
Aha! <laughs> To spoczko, dobra, okej.
No tak. Chodź na ostateczną bitwę.
Mamy praktycznie też zrobiony, nie mamy tylko sufitu, nie wiem, gdzie jest sufit w ogóle.
Chodź Vito.
Package, czekaj, czekaj.
Dobra.
Patrzę, co tutaj jest w ogóle.
Okej.
Speedy Potion. Dobra, nie wiem gdzie, bo ty masz sufit chyba, nie?
Adzia. No mam.
Ale ja nie wiem, jak go kupić w ogóle, bo nie widzę tutaj sufitu.
Nie pamiętam, gdzie on był.
Hammer, package, mystery.
Bo ja tak sobie po prostu szłam.
Mystery, mystery, mystery.
Bo byłam tak bogata, że kupiłam wszystko.
Ja wiem, ty tu przeszłaś wszystko pewnie i wszystko kupiłaś. Może trzeba wszystko kupić i wtedy dopiero się pojawi kupienie jakby sufitu.
Dokładnie. Może. Tak, tak, teraz już wiem. No, tak było właśnie.
Tak, ty wiesz, na pewno.
Nie no, przypomniało mi się, Vito.
Dobra, okej, weźmy te katany, pyk, pyk, pyk.
Nie bierz katan, bo ja nie mam ze sobą katan, Vito.
Gdzie ty jesteś?
Ja mam zwykły podstawowy mieczyk.
Dlaczego nie kupiłaś sobie helikoptera?
Zostaw jakiego...
Ty gościu ci jakiś załatwił.
Helikopter! Właśnie!
Gościu ci jakiś załatwił. Jak on biega tu szybko.
Gościu, to nie byłeś ty?
Nie.
Dobra, okej.
Ten gościu lata on w ogóle.
Dawaj mi tutaj helikopter!
Co on ma jakiś jetpack czy co? A on u ciebie ukradł te wszystkie rzeczy właśnie do jumpa i to wszystko, tak.
Co ty gadasz? Dajcie mi helikopter.
Bo on tak szybko lata, że masakra. Musisz wsiąść do środka!
On jest pewnie za robuxy.
Tak, musisz do środka wsiąść.
Ja nie chcę wydawać robuxów kolejnych.
Bella!
O, siedzę, Vito.
Ja wiem, ja też siedziałem, tylko że trzeba poczekać chyba, aż się załaduje.
Jak to? Co się ładuje?
O, mogę się strzelać.
O, 800. Nie będę kupować go.
Nie? Myślałem, że kupisz.
No, chodź tu, Vito!
Dobra, <laughs> słuchajcie, udało nam się...
Ostateczna walka!
Dobra, ostateczna walka.
Ej, padłam. Z jakiej racji?
No widzisz, wygrałem już tą walkę.
Nie, nieprawda. Adzia, nie, ja mam tylko ten mieczyk. Nie, nie zadawaj mi tak.
Uhu, Bella!
Adzia, no serio?
O, jak mi przykro. Dobra, słuchajcie, udało nam się zbudować te tycoony. Mam nadzieję, że wam się podobały. Ja nie do końca swój zrobiłem, ale Bella za to ma do końca zrobiony, bo ona tu wydała mnóstwo robuxów.
No właśnie.
No właśnie. Słuchajcie, jeżeli odcineczek wam się spodobał i chcielibyście więcej odcineczków z Tycoonów, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl.
Jest mi smutno.
A my się z wami, słuchajcie, żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!